Cześć, zaczynamy vlogowo, ale to nie vlog. Mam do pokazania fajny use case automatyzacji. Jak wiemy, automatyzowanie procesów w firmie najlepiej rozpoczynać od tych najbardziej czasochłonnych i najczęściej powtarzających się procesów. No i takim właśnie procesem u nas w Gawronify był proces onboardingu klienta. Automatyzacja, którą nam stworzyłem, zaoszczędza nam około 20-30 godzin miesięcznie, sporo błędów i pozwala zespołowi pracować dużo efektywniej. Sporo klientów ostatnio zgłaszało się do nas z takim problemem, który ta automatyzacja właśnie rozwiązuje, więc stwierdziłem, że trzeba to w końcu pokazać szerszej publice, szerszemu gronu, bo szkoda, żeby coś takiego się marnowało. A więc to jest ta automatyzacja onboardingu, która nam w Gawronify zaoszczędza naprawdę sporo czasu.
Dobra, przejdźmy sobie teraz do samej automatyzacji. Załóżmy, że skończyłem właśnie spotkanie z klientem, sprzedałem mu naszą usługę i teraz jedyne, co muszę zrobić, żeby potworzyły się wszystkie niezbędne pliki do naszej współpracy, żeby klient dostał maila powitalnego, żeby dostał zaproszenie do Slacka, żeby utworzyły się te wszystkie inne rzeczy, o których zaraz powiem, wystarczy, że wypełnię ten formularz. Także wypełnijmy sobie ten formularz przykładowymi danymi. Dobra, czyli mamy dane i po prostu wysyłamy formularz. Wybieramy jeszcze tylko CSM-a, którego przypisujemy do danego klienta i z mojej strony jako handlowca, jako closera, to już jest wszystko. No i w tym momencie jako handlowiec już oddaję ten proces na naszego Slacka teamowego, wysyłają się odpowiednie powiadomienia, żeby zespół wiedział, że mamy nowego klienta do zonboardowania. Automatyzacja przejmuje proces, który następnie trafia do CSM-a. Ok, teraz zamieniam się w klienta. I jako klient dostaję wiadomość od Macieja Gawrońskiego. Hej Andrzej, ogromne gratulacje. Tutaj mamy wszystkie linki do Slacka, do Skoola, do umówienia się z swoim Customer Success Managerem. Dostaję także zaproszenie do Skoola i został mi utworzony folder na Google Drive. Jak sobie wejdziemy w ten folder, mamy tutaj kilka dokumentów. Wszystko potworzone automatycznie w sekundę tak naprawdę. Nie trzeba tego ręcznie kopiować i przenosić, dawać dostępów. Wszystko dzieje się samo. Jesteśmy już na Slacku i co się dzieje na Slacku? Mamy utworzony kanał Andrzej Kowalski, moje imię i nazwisko jako klienta Gawronify. Powstaje kanał, gdzie są dodane wszystkie osoby, które muszą być na tym kanale. Wysyła się do mnie wiadomość powitalna ze wszystkimi potrzebnymi rzeczami, czyli film wdrożeniowy, możliwość umówienia się na rozmowę wdrożeniową i link do Skoola. Wszystko samo, nie trzeba nic klikać, klient jest onboardowany. Przypominam, że jedyne co zrobiłem jako handlowiec, to wypełniłem formularz i do tej pory żaden z CSM-ów ani członków zespołu nie dotknął sytuacji tego klienta. To wszystko zadziało się absolutnie samo. To, że cały ten proces wykonał się automatycznie, całkowicie sam, już raczej wybrzmiało. Powtórzyłem to kilkukrotnie, więc myślę, że nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Także teraz proponuję, żebyśmy przeszli sobie do n8n, gdzie pokażę, w jaki sposób łatwo możesz sobie sam, sama zrobić coś podobnego, czy nawet zautomatyzować ten sam proces. Więc przejdźmy sobie do n8n.
Dobra, zacznijmy sobie od stworzenia formularza. Ten formularz będzie wypełniała osoba, która ma wszystkie dane klienta na początku, czyli najlepiej sprzedawca. W naszym przypadku tak to działa, że sprzedawca, jak sprzeda usługę klientowi, wypełnia formularz i w tym momencie jego udział w procesie kończy się i proces przejmuje osoba, która dalej onboarduje klienta. Dodamy sobie cztery dane, a raczej trzy. Będzie to imię i nazwisko klienta, numer telefonu i adres e-mail. Mamy gotowy formularz.
W formularzu te wszystkie dane, możemy sobie go przetestować i od razu wypełnić przykładowymi danymi. OK, możemy go sobie zsubmitować, formularz poszedł i teraz w n8n widzimy, że dane nam przeszły i możemy teraz sobie działać z nimi dalej. Klikamy P na klawiaturze, przypinamy te dane i idziemy dalej. Jak dołączył do nas nowy klient, to zapewne chcielibyśmy mieć informację na Slacku czy na innym komunikatorze, z którego akurat korzystasz. W naszym przypadku jest to Slack, więc musimy utworzyć sobie bota, który tę wiadomość będzie nam wysyłał. Czyli klikamy sobie tutaj plus, wybieramy Slacka, send a message i musimy skonfigurować sobie bota. Jak to się robi? Wystarczy stworzyć bota na stronie Slack API, na workspace, który tutaj testowo stworzyłem, czyli w tym przypadku na workspace, z którego korzysta Twój zespół. Następnie wchodzimy w OAuth and Permissions, scrollujemy sobie tutaj i dodajemy potrzebne scopy. Przygotowałem sobie listę wszystkich zakresów, których potrzebujemy. Zakresy dodane, teraz możemy wygenerować sobie klucz API, który użyjemy w naszej automatyzacji, ale najpierw zainstalujemy sobie naszego bota do naszego środowiska. Klikamy Install, pozwalamy i dostajemy wygenerowany klucz, który kopiujemy. Wybieramy sobie Access Token, wklejamy tutaj to, co skopiowaliśmy ze Slacka, klikamy Save, wszystko nam przeszło, super. I teraz możemy sprawdzić, czy to nam działa. Dobra, sprawdźmy, czy ten krok działa. Klikamy sobie tutaj strzałkę i wiadomość została wysłana na Slacka. Czyli działa. Teraz dodajemy sobie Google Drive'a, dlatego że częstym case'em jest, że chcemy mieć jakieś miejsce, gdzie z klientem przechowujemy sobie wspólnie pliki, albo być może z każdym klientem mamy jakiś zestaw dokumentów, który chcemy mu kopiować, zmieniać nazwy i tak dalej. Robimy to zawsze ręcznie, możemy to zrobić automatycznie, czyli tworzymy sobie folder. Ja już utworzyłem sobie tutaj nadrzędny folder klienci i to, co chcemy zrobić, to po prostu go tutaj znaleźć. Czyli wyszukujemy go w tym miejscu, zaznaczamy, wybieramy tutaj, jak ma nazywać się nasz nowy folder, czyli załóżmy, że chcemy, żeby folder klienta nazywał się imieniem i nazwiskiem klienta i testujemy sobie ten krok, czy zadziała. Zadziałało, przynajmniej według tego, co mówi n8n, i z tego, co widzimy tutaj, to folder został utworzony. Imię klienta. Teraz utworzymy sobie kanał na Slacku dla tego klienta, czyli wybieramy jedną rzecz kodową, bo to będzie tutaj potrzebne, ale tutaj w Slacku wybieramy Create a Channel. Sobie tu wkleję kod, który nam przerobi imię klienta na taką wersję bez polskich znaków i z myślnikami zamiast spacji. Przetestujmy sobie i proszę bardzo, wszystko nam działa. Mamy imię klienta w wersji dla Slacka. Przeciągamy sobie tą nazwę w to miejsce i możemy przetestować sobie, o, jeszcze zaznaczmy na Private Channel, tworzymy kanał, ok. Użyłem nie tych danych do logowania, których powinienem był użyć, więc zmieńmy sobie i przetestujmy raz jeszcze. O, no i wszystko zadziałało nam. Kanał się utworzył, to teraz muszę dodać siebie do kanału. Żeby to zrobić, tworzymy sobie nowy blok, klikamy tutaj Slack, Invite a user to a channel i żeby zaprosić użytkownika, na przykład jeśli ja chcę być w każdym kanale, muszę sobie wejść w mój profil, wybrać Copy member ID i wklejamy je w tym miejscu. Tylko najpierw wybierzemy sobie kanał, wybieramy expression, żeby móc wkleić ID kanału, który został utworzony w ten sposób. OK, i w tym miejscu musimy wkleić sobie, a raczej zmienić najpierw na expression i tutaj dodać apostrofy i wkleić nasze ID. Możemy kliknąć test. O, i powinno dodać mnie do kanału. Tak się właśnie stało, jestem już na tym kanale i w tym momencie powinniśmy dodać sobie jeszcze jedną rzecz do formularza, to jest ID na Slacku naszego klienta. Będzie to potrzebne, żeby go do tego Slacka dodać, dlatego odepniemy sobie dane i przetestujemy formularz raz jeszcze. Żeby to zrobić, zaprosiłem swoje drugie konto, z którego też mogę skopiować sobie ID. Wypełnijmy sobie jeszcze raz ten formularz, klikamy test, wpisujemy dane i mając taki formularz wysyłamy go jeszcze raz. Zapisujemy dane, żeby nie robić tego raz jeszcze. Jak widzimy, wszystko zadziałało nam, także w tym momencie możemy sprawdzić. Proszę, Jakub Iwanicki, zostałem dodany ja, nie dodaje się jeszcze klient, czyli w tym przypadku to konto. Żeby to zrobić, wracamy sobie do drugiego bloku Slacka, dajemy tutaj przecinek, dwa apostrofy i musimy przenieść tylko i wyłącznie te apostrofy. Tylko musimy nieco zmienić to, jak to wygląda. Teraz jest w porządku. Coś takiego możemy przetestować jeszcze raz, albo w zasadzie nie musimy. Możemy pozapisywać sobie te wszystkie bloki, puścić tylko ten blok jeszcze raz. Musiałem raz jeszcze podać dane, ale generalnie całość nam przeszła i możemy zobaczyć na Slacku, że utworzył się kanał Jakub Iwanicki już 3 i mamy tutaj zaproszonego mnie oraz mnie jako klienta. Kolejną rzeczą, którą chcemy dodać, jest bookmark na Slacku, na kanale z klientem z naszym utworzonym dyskiem, więc robimy sobie w ten sposób, że tworzymy sobie zapytanie HTTP. Mamy skonfigurowane to w ten sposób i teraz klikamy sobie strzałkę i bookmark się tworzy, proszę. I tutaj mamy folder, do którego klient może od razu sobie przejść. Na sam koniec dodajmy sobie wiadomość powitalną na Slacku, wybieramy odpowiednie credentials, wybieramy kanał i możemy napisać wiadomość powitalną. Utworzyłem nam taką wiadomość i w tym miejscu możemy skierować nowego klienta albo do jakiegoś wideo wdrożeniowego, albo do Calendly, żeby mógł umówić się na spotkanie wdrożeniowe, albo cokolwiek innego chcemy tutaj wysłać. To jest wiadomość, która wyśle się sama od razu, jak klient dołączy. Taka struktura na pewno dobrze wpływa na doświadczenie klienta ze współpracy z nami, kiedy już od samego onboardingu wszystko jest jak w zegarku i wiemy, co po czym się dzieje i klient dostaje od razu wszystkie informacje. No i nie ma ryzyka, że o czymkolwiek zapomnimy. To jest nasze gotowe workflow, przetestujemy sobie je na gotowe, wprowadźmy dane, OK, wysyłamy i teraz tak, przechodzimy sobie na Slacka, a na Slacku mamy powiadomienie, że nowy klient na pokładzie, super, wszyscy widzą, co się dzieje i nowy kanał Andrzej Nowak dołączył, dodało także mnie do kanału. No i mamy wiadomość powitalną, w której możemy wpisać tak naprawdę cokolwiek nam się zechce. Tak jak mówiłem, może to być wideo powitalne, formularz onboardingowy, Calendly do umówienia rozmowy wdrożeniowej. Możliwości jest bardzo dużo, wszystko zależy od tego, jak wygląda nasz standardowy proces, a więc to jest ta automatyzacja onboardingu, która nam w Gawronify zaoszczędza naprawdę sporo czasu. No jest to dosyć elastyczna sprawa, dlatego że wszystko zależy od tego, jak wygląda Twój obecny proces onboardingu. Równie dobrze zamiast Slacka może być Discord czy jakikolwiek inny komunikator. Nie ma tu w zasadzie żadnych ograniczeń.
To, co pokazałem tutaj, to jest najbardziej podstawowa wersja automatyzacji. U nas to wygląda w nieco bardziej skomplikowany sposób. Jest to coś takiego, więc u nas tych kroków jest troszeczkę więcej, no ale też proces jest bardziej skomplikowany. Jeśli Ty w swojej firmie też często onboardujesz nowych klientów i uważasz, że niepotrzebnie zabiera to czas Tobie lub Twojemu zespołowi, to w opisie do tego filmu zostawiam kontakt do mnie oraz moje Calendly. Jeśli masz jakieś pytania, to pisz w komentarzu albo bezpośrednio do mnie na maila, albo umów się od razu przez Calendly, to spotkamy się na 15-20 minut, omówimy temat i zobaczymy, czy coś takiego miałoby u Ciebie sens. Tymczasem dzięki za obejrzenie i za tydzień wracam z nowym filmem, z nową wiedzą, także do zobaczenia.